Slap Battles. Dobra, to witam w dzisiejszym filmiku. To jest Slap Battles, ym, ten, czyli inaczej bitwy klapsów. I dziś sobie będziemy w to grywać z moim przyjacielem.
Siema, jestem przyjacielem Exisnate'a.
Dokładnie. Getting kills in Slap Battles be like.
P O V be like. P O V be like.
No i jest jeden. A teraz będzie. Dobra, znalazłem typa, który ma jakieś lagi w ogóle czy coś, bo ym, on ma goldena przez cały czas. A to powoduje, że jesteś też niezniszczalny.
It was at this moment that he knew.
Niestety. Zabiłeś mnie. Dobra, Slap Battles Tower Defense. Slap Battles Tower Defense.
Nie, Karl! Karl!
Uwaga, atakują nas!
To jest Karl.
Atakują nas! Szybko!
Tower Defense!
Szybko, broń! Dobra, chronimy wyspy, nikt nie przychodzi. Ja mam szybszy atak, a ty masz lepszy trochę. Dawaj!
No, ja mam lepszy.
<laughs> Dawaj, Tower Defense! O nie! O nie no! Strać...
Zabiłeś mnie.
No, dobra.
A masz! Giń! Imagine using happy mod.
Dokładnie, no, happy mod w ogóle.
O. No imagine. Po prostu pomyśl. Łoch. Łoch. Nie trafiłeś. Aha, Hitman może być niewidzialny. Jezu, jaki on jest głupi.
お前はもう死んで いる。
Ja nie mogę. Jaki on jest głupi.
No, imagine having lags.
Ja nie mogę.
Czemu ten Hitman jest taki głupi?
No nie wiem, no. Już.
It was at this moment that he knew.
Czemu w ogóle jakiś gościu stoi nam... O, dzięki!
Czas do szkoły!
Powanie!
Głos time!
Nie. Zrobi. What the heck? Dun, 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 dun. It's homing time! Let's get ready. Uważaj, zostałeś schomingowany. Zostałeś zdomowany. Masz. Dałem komuś. Ej. Par, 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 par. Że ja tego gościa zabiję i ci dam killsa.
Możesz go rozwalić. Dobra.
Wiem. Zaśnij mnie. Dobrze.
Dobra. Dobra, leć, let's go, let's go.
Hol, hol. Też wezmę killstreaka, wtedy, wtedy cały serwer wyjdzie.
Co się stało?
Też wezmę killstreaka.
P O V, gdy za mocno się wciągniesz w tą grę.
Nie, no czemu mnie zabiłeś?
Dobra, sorry, chciałem po prostu killsy jakieś.
Zrespił się dobrze, zrespił się dobrze ten gościu. Co on ma, Reapera? Nie, on ma magnes. Po co on ma magnes?
Prawie!
On jest jak... Ała!
Nie, zabiję się!
Jak się zabiłeś?
No, do reversa.
Mam jeden.
Mam dwa.
Mam dwa.
To dobrze.
Masz kurczy. Mam cztery.
Dobra, to ja wbiję sobie trochę.
Pa, parara, pa.
Dawaj. No nie, bo to jest swaper, to jest swaper, uważaj. <laughs> Ja nie mogę, zabili się.
Mam pięć kili.
Nie, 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 nie. Czekaj, jak chcę rozwalić. No, on ma lagi, on ma lagi. Ma godlagi, tak zwane. No, rozwaliłem go.
Dzięki. Dzięki, uratowałeś mi life. Ten i cyglycy dołączył. Ludź. Ludź. Give me ludź. Give me ludź.
Nie mnie. Prawie mnie walnąłeś. Dobra.
Ja ciebie walnąłem? Ja ciebie walnąłem?
Prawie. Dobra.
Nie wiem, Bacon w ogóle ma god mode'a. Ja nie wiem, co tu się dzieje. On jest dumb.
Dobra.
O, mam już ten. Mam już. Mam już. Mam już, mam już. O, ten, ten też wziął killstreaka.
Bierz tego orba. No, jest! Dobrze, wziął go chyba. No, wziął go, wziął go!
Wziął to? Wziął to, wziął to. Nie!
Nie. Ja nie mogę. No uważaj na niego, bo on zawsze tego reversa bierze właśnie. Dzięki. Ja nie mogę. Ja się, ja się z nim bawię. O nie, on mnie slapuje. <laughs> Jak? Nie, <laughs> nie mogę. Ja sobie Easy'ego porozwalam. No nie mam killsa w ogóle, ja nie wiem. Imagine, imagine texting while you are a ghost. Ja nie mogę. Co się stanęło? Dobra, ja po prostu tutaj tam timelapsy same wrzucę.